Szeroka, szersza i jeszcze szersza. Sprawdź szeroką ofertę ubezpieczeń w PZU. Skontaktuj się z naszym agentem lub przyjdź do oddziału. PZU. Zapewniamy spokój.
Kredyt na medal udzielany w placówkach Banku Spółdzielczego w Zgierzu to najlepsza oferta w mieście. Niskie odsetki, już od 4,9% w stosunku rocznym. Gwarancja stałych, niskich rat. Naprawdę długi okres spłaty do 60 miesięcy. Bez dodatkowych kosztów ubezpieczenia. Uzyskasz nawet do 80 tysięcy złotych kwoty kredytu. Nie musisz posiadać rachunku w Banku Spółdzielczym w Zgierzu. Szybka decyzja kredytowa. Wstępna informacja już w 15 minut. Nie zwlekaj! Przyjdź do placówek Banku Spółdzielczego w Zgierzu i porównaj ten kredyt z ofertami innych banków.
Panorama Zgierska. Od 31 marca w każdy wtorek nowy tygodnik wszystkich Zgierzan. Aż 32 strony informacji ze Zgierza z dodatkiem Supertele. Pamiętaj, w każdy wtorek kupuj Panoramę Zgierską.
Jest Wielki Piątek, 3 kwietnia. Klaudia Muszyńska, zapraszam na ostatnie przed świętami wydarzenia Telewizji Centrum. W dzisiejszym programie powiemy m.in. o tym, jak zgierzanie wspominają wielkiego papieża Polaka. Wczoraj obchodziliśmy 10. rocznicę jego śmierci.
Myślę, że był to dla wszystkich Polaków ważny człowiek. Człowiek, który na zawsze pozostanie w naszych sercach.
A także o grasującym po ogródkach działkowych w Słowiku podpalaczu.
Wszystkie te podpalenia są prawie o jednakowej godzinie. Jest to godzina 12 do wpół do pierwszej.
Wielki człowiek, wielki święty. Postać Jana Pawła II, papieża Polaka, wpisała się w pamięć milionów ludzi na całym świecie. Jego śmierć do tej pory wywołuje refleksje nie tylko u wierzących. O tym, jak zgierzanie wspominają Karola Wojtyłę w materiale Justyny Zielińskiej.
Od śmierci Jana Pawła II minęło 10 lat, a mimo czasu, który upłynął, wciąż żyje w naszej pamięci i skłania do przemyśleń. Dla wiernych Kościoła katolickiego 2 kwietnia 2005 roku szczególnie zapisał się na kartach historii.
2 kwietnia, 21:37 zawsze nam się kojarzy z odejściem, z odchodzeniem do domu Ojca, dziś już świętego Jana Pawła II. Myślę, że to niezwykła reklama, jeżeli tak można powiedzieć, umierania i cierpienia w stylu chrześcijańskim.
Relacje telewizyjne, które pokazywały ostatnie chwile Ojca Świętego, były świadectwem jego wierności swoim ideałom, Bogu i każdemu człowiekowi.
I pokazywał nam, jak można odchodzić z tego świata w sposób piękny, cierpiąc, dźwigając krzyż razem z Chrystusem. Szczególnie to było wymowne, gdyż odbywało się to w okresie Wielkiego Tygodnia, tak jak to mamy w tym roku.
Rocznica śmierci Jana Pawła II wielu wiernych skłania do refleksji. Staje się okazją do chwili zatrzymania i uruchomienia pamięci o tym wyjątkowym dla chrześcijan człowieku.
Myślę, że był to dla wszystkich Polaków ważny człowiek. Człowiek, który na zawsze pozostanie w naszych sercach.
To był wzorzec dla mnie, a szczególnie dla mojej mamy, która modliła się do Jana Pawła II.
W każdej pielgrzymce, jak czy w telewizji, czy bądź jak w Łodzi był, to byliśmy. No było to dla nas głębokie przeżycie.
A czy pan
Nie, ogólnie to dla wszystkich. To nie tylko dla mnie. Wszyscy uwielbiają i go mile wspominają.
To jest nasz rodowity Polak. Ja, mimo tego, że nie widziałam go na żywo, ale szanowałam go jako człowieka wspaniałego.
Dla osób, które miały okazję odbyć podróż do Watykanu i wziąć udział w audiencji u papieża, wspomnienia niosą jeszcze więcej wzruszeń.
To było dla mnie tak duże wrażenie, że dopiero po kilku godzinach od spotkania dotarło do mnie, z kim miałam przyjemność się widzieć. Natomiast on zachowywał się jak zupełnie normalny człowiek, szary, bo zapytał nas, jaka pogoda w Polsce, czy mieliśmy podróż dobrą, czy nam smakowało śniadanie, więc takie pytania trywialne zupełnie. Natomiast ja nie byłam w stanie wydusić z siebie ani jednego słowa, bo to było tak silne przeżycie, że odpowiedziałam tylko, że tak.
Papież był takim właśnie człowiekiem. Ilekroć odwiedzał kraj rodzinny, radował się z tego razem z wiernymi. Nauczał i wzywał do miłości, braterstwa i pojednania.
Wierni pamiętają o odejściu papieża z tego świata do domu Ojca i przybywają tu do kościoła, by się modlić.
A czas świąt wielkanocnych nabiera przez to dodatkowego znaczenia. Dla każdego wiernego jest to czas odnowy, refleksji i zadumy. A towarzysząca temu postać Jana Pawła II pogłębia symbolikę świąt, odrodzenia przez śmierć na krzyżu.
Okres wiosenny dla działkowiczów to pora, gdy myślą o przygotowaniu swoich ogródków do sezonu. Niektórzy z nich mają jednak poważniejsze problemy. Właściciele działek spod zgierskiego Słowika obawiają się o swoje zdrowie, a nawet życie. W ciągu niespełna roku spłonęły tam 3 altany. Do tej pory nie udało się schwytać sprawcy. Działkowicze czują się zastraszeni i zastanawiają się, czyja posesja stanie się kolejnym obiektem ataku podpalacza. Emila Okupska.
Do naszej redakcji zgłosili się Państwo Jóźwiccy. Małżeństwo od ponad 30 lat prowadzi działkę na terenie ogródków działkowych Olszynka. Jednak po marcowym wydarzeniu małżeństwo nieprędko będzie mogło korzystać z jej uroków.
Z 24 na 25 w nocy dostałem wiadomość o spaleniu działki. <laughs> Zadzwoniła do mnie pani skarbniczka, pani Szymalak.
Że działka się moja pali 42.
W takich chwilach emocje trudno utrzymać na wodzy. Tym bardziej, że spalony domek letniskowy to nie tylko straty materialne, ale przede wszystkim utrata lat pracy włożona w działkę. To tutaj małżeństwo spędzało każdą wolną chwilę, tu także wychowali wnuczęta. Problemy działkowiczów zaczęły się od niewinnych żartów.
Nastały takie no, psotne historie, to znaczy tak, u mnie też zaklejono pierw wszystkie zamki, no też mnie kosztowało 600 zł, za czym to, no bo to i ślusarz, i wymiana zamków, też wszystko. No i psota. I my nazywaliśmy, no komuś się tutaj to nie podobało.
Mimo że działkowicze nie znają sprawcy, przypuszczają, że przyczyną podpaleń może być ich działalność społeczna na terenie ogródków działkowych.
Mieliśmy tu człowieka, który chodził po działkach i opowiadał, że trzeba spalić cały zarząd. No mamy tu, znaczy jednego, dwóch takich, no.
Ja jestem tutaj już, pracuję społecznie na tych działkach 33 lata.
I podobnie pani myśli tutaj jak pozostała reszta, że to są na tle właśnie pani tutaj działalności, tak?
Tak, to są na tle działalności, ponieważ no wiadomo, że są to na zakończenie naszego sezonu. Są to drobne nagrody, bardzo, bardzo minimalne nagrody za tę pracę, którą się tutaj wykonuje, a ludziom się wydaje, że to są chyba ogromne pieniądze. No ale przecież każdy ma prawo przyjść i pracować. Nikt nikomu tu nie zabrania.
Na szczęście w każdym z tych przypadków podpalenia odbywały się poza sezonem. Tak, gdy w domkach nie nocowali już letnicy. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby podpalacz działał o takiej porze roku, kiedy większość działkowiczów spędza je na swoich posesjach. Całą sprawą zajęła się policja i w związku z nią toczy się postępowanie. A do tej sprawy powrócimy w najbliższym Zgierskim Patrolu.
Chodniki na terenie Zgierza są w opłakanym stanie. Nie dość, że wyglądają fatalnie, to na dodatek są niebezpieczne dla przechodniów. Łatwo się na nich potknąć, a nawet skręcić kostkę czy złamać nogę. Prezydent Zgierza w dniu rozpoczęcia swojego urzędowania zapowiadał, że naprawa chodników będzie dla niego priorytetem. Do tej pory jednak żadne prace się nie rozpoczęły.
Przechadzając się zgierskimi ulicami, trzeba uważnie patrzeć pod nogi. Chodniki w naszym mieście to obraz nędzy i rozpaczy. Popękane płyty, wyrwy i dziury. A kiedy spadnie deszcz, wszechobecne są gigantyczne kałuże. Zgierzanie skarżą się na zły stan deptaków, które to nie tylko szpecą miasto, ale i stanowią zagrożenie dla zdrowia i bezpieczeństwa pieszych. Nie trudno w Zgierzu o przysłowiową wywrotkę.
Nieładnie, że nasza władza tak nie dba o to.
Dobrze chodzi się po takich chodnikach?
No niespecjalnie, bo nie są, gdzie robią, to robią na osiedlu, ładnie tam zrobili, tam gdzie mieszkam. Koło szkoły to tak, a tutaj to strasznie. Jeszcze jak ktoś ma chore nogi, to się potknie i dziękuję.
No, niespecjalnie.
No jak dla starszych ludzi tylko nogi można połamać, nic więcej.
Chociaż problem ten jest widoczny gołym okiem, a sami piesi mają obawy, że spacer zgierskim chodnikiem może skończyć się skręceniem czy złamaniem nogi albo ręki, to jednak co na to pracownicy zgierskiego magistratu?
Na chwilę obecną, panie redaktor, przymierzamy się do tutaj napraw chodników. Weryfikujemy poszczególne odcinki. Będziemy na pewno naprawiać doraźnie. Również chcemy zrobić takie naprawy jakieś kompleksowe dłuższych odcinków. Tylko że na chwilę obecną jeszcze nie są wytypowane, które by to były miejsca, bo analizujemy również zakres i koszty tych napraw.
Sami mieszkańcy Zgierza mogą interweniować w sprawie dziurawych chodników w Urzędzie Miasta, ale również w starostwie, jeśli jest to droga powiatowa. Wśród wielu zniszczonych chodników zgierzanie narzekają szczególnie na ten przy ulicy Parzęczewskiej, jednak i w tym przypadku musimy uzbroić się w cierpliwość.
Każde zgłoszenie analizujemy, te, które możemy doraźnie naprawiać, to nie ma problemu, to wykonujemy.
Tradycją prawie każdego z samorządów, w tym także zgierskiego, jest przyspieszenie remontów chodników wraz ze zbliżającym się rokiem wyborczym. Oby w tej kadencji postawiono na systematyczne wykonywanie napraw chodników w naszym mieście.
Taniec, śpiew, sport i dobra zabawa połączona z przekazaniem kluczy do bram miasta dla każdego studenta przywodzi na myśl juwenalia. A co jeśli student jest w wieku 50+? Zabawa może być równie ciekawa, co pokazuje choćby przykład sąsiedniej Łodzi, w której od ubiegłego roku odbywają się senioralia. Justyna Zielińska.
Nie wypada, za późno, jestem za stary. Takich zwrotów na pewno nie usłyszymy z ust słuchaczy, członków przyjaciół Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W ich naturze jest ciekawość, zaangażowanie i chęć do podejmowania nowych wyzwań. Stąd pomysł na organizację senioraliów na terenie miasta wydaje się interesujący i dający wiele możliwości.
Jest to możliwość zaprezentowania dorobku i swoich planów, tak, osiągnięć. Jest to świetny pomysł. A myślę, że z punktu widzenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku akurat ten rok byłby to świetny pomysł na ten rok, ponieważ w tym roku obchodzimy 40-lecie ruchu Uniwersytetów Trzeciego Wieku w Polsce. Powstał program obchodów tego ruchu ogólnopolski.
Może właśnie jednym z jego elementów mogłyby być senioralia, które z pewnością są przedsięwzięciem wymagającym współpracy na wielu płaszczyznach i pracą różnych środowisk. Jednym z głównych elementów jest Urząd Miasta Zgierza.
Jak tylko by to środowisko zechciało z nami współpracować, to po prostu nie ma najmniejszego problemu i to będzie tylko zaszczytem, jeżeli będziemy mogli podczas takiego przedsięwzięcia przekazać temu środowisku klucze do miasta i wspólnie, nie tylko przez jeden dzień, bo tak jak widziałam w innych miastach, bo to nie tylko Łódź, bo również i Wałbrzych, i Kraków, organizuje od zeszłego roku takie przedsięwzięcia, więc to będzie tylko dla nas zaszczytem.
W kwestii finansowej tego typu wydarzenie przez miasto nie było planowane. Zatem przy dużym rozmachu i potrzebach finansowych władze miasta, chcąc wesprzeć inicjatywę, musiałyby wprowadzić taki projekt do budżetu na rok 2016. Natomiast na ten moment rozwiązaniem są istniejące ośrodki kultury, organizacje pozarządowe i doświadczenie Wydziału Promocji, które dają szansę na zrobienie tego w tym roku. Oczywiście przy znacznym wykorzystaniu potencjału seniorów.
Wiele inicjatyw, które u nas funkcjonują, są to inicjatywy właściwie wychodzące bezpośrednio od studentów, tak? Myślę, że temat senioralia jak najbardziej w Zgierzu bardzo potrzebny. Natomiast no nie ukrywam, trudny do zrobienia. Współpraca wszystkich organizacji, które mogłyby się w to zaangażować, będzie trzeba nad tym bardzo popracować.
Uniwersytet Trzeciego Wieku ma wiele sekcji, m.in. fotograficzną czy śpiewaczą. Na koncie również wiele partnerstw w innych miastach. Stąd połączenie sił jest jakimś wyjściem do działania środowiska studenckiego, w którym drzemie ogromny pokład energii.
To by była chyba świetna okazja do tego, żeby chętne osoby mogły zaprezentować swoje umiejętności, swoje pasje, swoje talenty. Do tego moglibyśmy jeszcze włączyć grupy aktywnych seniorów z ościennych miast, na przykład, nie wiem, z Aleksandrowa, z Ozorkowa, bo tych wspaniałych ludzi poznałam przy okazji projektu właśnie Akademia Dojrzałego Dziennikarstwa i też aż kipią tym swoim potencjałem i energią.
Może zatem warto pomyśleć o zgierskich senioraliach. Pobudzenie grup seniorskich, integracja organizacji pracujących na rzecz osób 50+ może pokazać, że cieszyć się życiem można niezależnie od wieku, a na dobrą zabawę i naukę nigdy nie jest za późno.
Mimo zimowej aury wchodzimy w okres wiosennych świąt. O wielkanocnych tradycjach z księdzem Andrzejem Chmielewskim rozmawiała Emila Okupska.
Witam serdecznie. Dziś znajdujemy się w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny. O tradycjach wielkanocnych porozmawiamy z proboszczem. Witam.
Kłaniam się. Jesteśmy w takim szczególnym czasie Triduum Paschalnego. Wielki Czwartek to dzień wyjątkowy, bo dzień ustanowienia sakramentu kapłaństwa i Eucharystii. Myślę, że będzie to jedno wielkie dziękczynienie ludzi wierzących za te dary, które Bóg pozostawia dla nas, po to, żebyśmy mogli do Niego się przybliżyć. Jutro przeżywać będziemy Dzień Męki Pańskiej, dzień zadumy, dzień uświadamiania sobie, jak wielką miłością Bóg nas obdarzył.
I myślę, że odzwierciedleniem tego będzie przeżywanie tych nabożeństw w naszych parafiach, ale i później wspólna droga krzyżowa ulicami Zgierza. Każdy pewno znajdzie coś dla siebie po to, żeby uświadomić sobie, co naprawdę się stało i co ma odzwierciedlenie w dzisiejszych czasach, albo co powinno mieć odzwierciedlenie w dzisiejszych czasach. I wreszcie Wielka Sobota. Pewno znów powinniśmy znaleźć czas, żeby Pan Jezus złożony do grobu był dla nas kimś, kto mobilizuje i zachęca do jakiejś adoracji, do tego, żeby być jak przy kimś bliskim do Jego dyspozycji. Oczywiście Wielka Sobota to jeszcze i dzień święcenia pokarmów. Pewno, jeśli tylko pogoda będzie sprzyjać, to będzie nas mnóstwo. A potem radosne chwile Wielkiej Nocy, kiedy to dzwony rezurekcyjne obwieszczą, że Pan zmartwychwstał i my w tej radości będziemy mieli swój udział.
Wspomniał ksiądz tutaj o święceniu, o Wielkiej Sobocie, czyli również o święceniu pokarmów. Co powinno się znaleźć w tym koszyku wielkanocnym?
Myślę, że zazwyczaj znajdujemy w tych koszykach to, co mamy do dyspozycji i co każdy chciałby przedstawić. Tam powinien być chleb na pamiątkę tego chleba, który Pan Jezus rozmnożył i który podzielił, ale i ten chleb, który ma nam uświadamiać, że my mamy taki duchowy pokarm w każdej Eucharystii, to ciało pańskie. Powinno się znaleźć mięso czy wędliny na pamiątkę baranka paschalnego, którego spożywano. Oczywiście powinny się znaleźć i inne potrawy. Nie może się święconka obyć bez jajek, symbolu nowego życia. Zatem to jest najważniejsze. Jak się tam znajdzie sól, jak się znajdą inne jakieś przysmaki, oczywiście wszystko zostanie poświęcone. Aczkolwiek pamiętam taką anegdotkę, jak w stanie wojennym jeden z kapłanów, mając formułę błogosławieństwa, błogosławił: Panie Boże, pobłogosław te mięsa, wędliny i wszelkie pokarmy. Jeden z panów się odezwał: proszę księdza, niech ksiądz nie kpi, gdzie ksiądz widzi te wędliny? Ja myślę, że dzisiaj już nie ma takich kryzysowych sytuacji. Jeśli nawet ktoś przeżywa jakąś trudną sytuację, to pewno najbliżsi potrafią wesprzeć, wspomóc, żebyśmy te święta przeżywali w takiej atmosferze rodzinnego święta, w którym panuje miłość, zgoda i poszanowanie. Ja, korzystając zatem z okazji, żeby te święta były takie prawdziwie Boże, ja chciałbym wszystkim Tym, którzy będą oglądali nasz program, życzyć takiej ogromnej radości. Niech ta prawda, że Chrystus zmartwychwstał, rozbrzmi w nas do tego stopnia, żebyśmy wszystkich zarażali tą miłością, jaką Bóg ma do nas, i niech ona emanuje na każdą chwilę, aby radość nasza była wspólna, taka cudowna, uświadamiająca nam, że warto żyć, bo i my dążymy do zmartwychwstania.
W środowych wydarzeniach podaliśmy informację o fuzji Zgierza i Łodzi. Był to oczywiście prima aprilisowy żart. Dziękujemy za liczne komentarze, a prezydentom miasta i pozostałym bohaterom materiału za dobre odegranie swoich ról. Już za chwilę zapraszam na program W Centrum Uwagi. Gośćmi Czarka Adamskiego będą Alina Łęcka-Andrzejewska i Anna Zarzycka ze Zgierskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W imieniu redakcji programu lokalnego i własnym życzę Państwu udanych, pełnych życzliwości i radości świąt wielkanocnych. W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Na kolejne wydarzenia zapraszam w środę 8 kwietnia, jak zawsze o 18:30. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Witaj, istoto z innego świata. Witaj na planecie Ziemia. Prosimy, byś nie najeżdżał naszej planety.
Koniec wszystkiego.
Początek.
Dwa razy więcej premier na dwudziestolecie Canal Plus.